Cześć, jestem cydi i witam Was w prezentacji texture packa Faithful. Ogólnie miałem nigdy nie robić prezentacji texture packów, bo ich nigdy nie używam poza tym jednym, bo raczej mi one nie pasują. Ale jak zauważyłem, większość osób używa właśnie tego. No i prosiliście mnie, żebym, nie wiem, dał wam link albo nakręcił filmik o tym. Tak więc link macie w opisie i jest filmik. Nie jest on jakiś profesjonalnym showcase'em texture packa, taki luźny po prostu. Chcieliście, to macie. No i tak, co robi ten texture pack? Texture pack ulepsza nam tekstury na 32 na 32, bo wiadomo, defaultowe mamy 16 na 16, a praktycznie nic on nie zmienia. Po prostu wszystko wygląda ładniej. Tak samo, ale ładniej. Na przykład creeper, nie wiem, obrazy wyglądają dużo ciekawiej, ta trawa, kwiatki, nie wiem, miecz jak jest teraz fajny, albo zbroja. Po prostu wszystko wygląda teraz dużo, dużo ładniej. Myślę, że to by było na tyle. Nie ma co tu więcej pokazywać, link macie w opisie. Jeśli tego typu króciutkie filmy Wam się podobają, dajcie łapkę w górę, jeśli nie, dajcie łapkę w dół i napiszcie czemu. No i też ten texture pack będzie w mojej paczce modów kolejnej, która wyjdzie po wyjściu modloadera oraz Optifine'a. Tak więc to by było na tyle, trzymajcie się i hej!